Pokażę Wam na szybciutko, co sobie kupiłam. Sprawiłam sobie sama przyjemność. Kupiłam sobie taką fajną torbę. Bardzo wygodna, materiałowa. Akurat na przykład dla uniform do pracy przyda mi się. Poszłam sobie w większości w błękitny. Kupiłam sobie długą spódnicę. Tak jak wiecie, ostatnio mam taki styl, że lubię do tego glany nosić, długa spódnica. I do tego sobie wzięłam bluzę, również błękitną. I ona ma takie ładne marszczenia. Tu ona tak ładnie się układa. Do tego tu są takie marszczenia, więc to wszystko fajnie wygląda wszystko razem. Kupiłam sobie również buciki na zimę, ponieważ mówią, że idzie bardzo zimna zima, ma spaść śnieg, więc sobie wzięłam takie ocieplane. Widać to? Ja lubię takie, ja nie lubię żadnych obcasów, będą wygodne i do jeansów, i nawet do tej spódnicy, do rajstop. Ale jeansy też wzięłam, bo były fajne w promocji. Minus chyba 40 czy 50%, nie pamiętam. Jakoś zapłaciłam 9? Nie pamiętam. To są takie fajne, proste, no tak ładnie leżą, o wysokim stanie, wygodne, nie za obcisłe, bo ostatnio nie lubię za obcisłych, więc w takich będzie mi się fajnie śmigać. Specjalnie takie wydarte, podarte, takie naprawdę na maksa wygodne. No i wzięłam sobie coś <laughs> na imieniny. Od razu będę miała, nie wiem, może pod Sylwestra, pod jakieś party inne. Czekajcie, wezmę sobie, o, przewieszę. Taka sukieneczka, maksymalnie świecąca, cekinowa, bo nie wiem, czy wiecie, że w Wielkiej Brytanii Festive Season to jest właśnie taki okres od teraz już, od końca Halloween aż do świąt. To jest czas imprez, świecenia, po prostu rozświetlania, oświecania sobie tego maksymalnie ciemnego czasu, więc przyda mi się nie tylko jeden raz. No i wzięłam kurtkę, która teraz się nie prezentuje za dobrze w tym świetle niestety, bo ona jest taka piękna. No nie, tego koloru wam teraz nie pokażę, on jest taki kawa z mlekiem. Bo mam wszystkie ciemne, długie. Ja wiecie, że ja lubię takie płaszcze właśnie na jesień, zimę. Z kapturem obowiązkowo, no bo bez kaptura to tu można zginąć. I on będzie mi się fajnie prezentował właśnie czy do jeansów i do tego jeszcze jakiś fajny szal. Wszystkie kolory do tego pasują. On teraz wygląda na taki, Jezu, nie wiem, rdzawy, żółty. On jest zupełnie inny w realu. Może Wam kiedyś nagram się po prostu, jak będę w świetle dziennym, bo to tak troszkę przekłamuje ten kolor, nieładnie na kamerze wygląda. Także wzięłam sobie taki płaszczyk też, bo kupiłam sobie bardzo podobny, tylko nie pikowany, gładki, ciemny w Primarku, ale ten ciemny jest bardzo gruby, a ten jest taki dosyć cieńszy na takie dni jak teraz, jak mamy, tak nie wiem, po 8-7 stopni, to taki się sprawdzi idealnie.
A z jakiej okazji te zakupy? No więc z okazji moich imienin. Tak jak niektórzy wiedzą, <laughs> a nie wszyscy pamiętają, moje imieniny przypadają 18 listopada. Od zawsze. Zawsze to było tak, że jeszcze jak mieszkałam w Polsce, to właśnie przed Andrzejkami była taka okazja na imprezę, czyli moje imieniny. A więc ja sobie tutaj popijam świetny drink. Słuchajcie, dziewczyny mi w pracy poleciły. To jest Baileys z lodem oraz z brandy. To jest takie pyszne. Nie wiem, czy w Polsce jest Baileys, ale myślę, że jest. No to jest taki napój tutaj popularny bardzo właśnie w tym okresie przedświątecznym. No więc tak, dziękuję wszystkim za życzenia, <laughs> tym co pamiętali. Dziękuję również za życzenia z okazji Dnia Wiedźmy. W sumie bardzo blisko moich imienin, to mogę je podciągnąć pod imieninowe również. I słuchajcie, normalnie w Polsce robiłam imieniny, w Wielkiej Brytanii wiadomo tego nie ma. Ale ostatnio sobie siadłam z koleżankami z pracy i tak myślałyśmy, że musimy się spotkać, a nie miałyśmy za bardzo takiego pretekstu na większą imprezkę, więc wymyśliłam ja, mówię, słuchajcie, 18 listopad, końcówka listopada, jest mój name day. One mówią, a co to jest? No to więc im tłumaczę, że to jest tak jak urodziny, tylko że jak się skończy 18 lat, to w Polsce się obchodzi name day. One stwierdziły, że to w ogóle jest świetne, że one też by tak chciały i w ogóle czemu tego nie ma w Wielkiej Brytanii i po prostu propozycja została przyjęta. Więc jutro, czyli w sobotę, mam dziewczyny u siebie i zrobimy sobie takie <clears throat> sorry, małe party z polskim jedzeniem. Właśnie dzisiaj wysłałam Arka do polskiego sklepu po jakieś wędliny. Mam ochotę zrobić jakąś fajną sałatkę, tak wiecie, w polskim stylu. Będzie też coś takie pół na pół polsko-angielskie do jedzenia, ale ja Wam wszystko pokażę, o wszystkim Wam oczywiście opowiem. Także tak w tym roku wyszło, że od tego roku robię imieniny. One stwierdziły, że jest zbyt wiele urodzin na wiosnę, jesteśmy zbyt busy, jakby to powiedzieć, więc stwierdziły, jeżeli ja z urodzin się przerzucę na imieniny na jesień, to będzie super, bo to będzie właśnie pretekst, żeby się właśnie spotkać, no i rozjaśnić tą szarówę, która dookoła panuje. No, także taka jest historia moich imienin. A zakupy zrobiłam za prezent od Arka, dostałam bon podarunkowy, znaczy kartę podarunkową do sklepu odzieżowego. Już ją oczywiście zużyłam, bardzo jestem z tego <laughs> zadowolona. Od Lucji dostałam super podgrzewacz z takim fajnym zapachem Blackberry and Bay, czarna porzeczka i liść laurowy, świetnie pachnie. Dostałam jeszcze od Lucji czekoladki, ale to schowałam, niech sobie leżą. Jak mnie najdzie ochota na słodkie, bo ja tak za słodkim, wiecie, nie bardzo przepadam, dopiero musi mi się zachcieć. Także tak to wygląda, koniec gadania. Ja zabieram się do lekkiego przyszykowania rzeczy na jutro, a jutro Wam dokładnie pokażę, co przygotowałam dla dziewczyn i jakie drinki będę serwować. Oczywiście, jak będą chciały, to ponagrywamy trochę z naszego spotkania, to też będziecie mogli zobaczyć.
I tak jak mówiłam, już dzisiaj od rana działam w kuchni. W tym momencie mi się już piecze w piekarniku kurczaczki zapiekane na kapuście kiszonej z pieczarkami i cebulą. Jak je wyjmę, to Wam pokażę, jak one wyglądają. Kurczak do sałatki gyros mi się podpieka i będzie coś jeszcze fajnego, zaraz Wam pokażę. A więc to jest Yorkshire pudding, czyli to jest taka alternatywa dla ziemniaczków do pieczystego na przykład tutaj. To się polewa normalnie sosem, tak jak ziemniaki u nas, i się w ten sposób je. Natomiast ja robię polską wersję, którą zgapiłam już lata temu od koleżanki Kasi. Mianowicie faszeruję podsmażoną kiełbasą, pieczarkami i cebulą. Yorkshire tutaj nakładam tak z górką. Na to jeszcze posypuję serem żółtym i do zapieczenia do piekarnika, więc zobaczę, jak taka wersja Yorkshire Puddings podejdzie dla dziewczyn. Zobaczymy, może nagram ich reakcję, bo one takiego czegoś chyba nigdy nie jadły, bo raczej są bardzo tradycyjne, czyli normalnie jedzą tak jak serwuję w pracy, polane sosem. Jak widać, sałatki gotowe. Pięknie mi wyszły. Świeżutka pekińska, super. Teraz je przykryję do lodówki, niech się przegryzie i na popołudnie będzie super. Dobrze, kolejny punkt programu są to polskie kanapeczki z polskiego żytniego chlebka. Taki fajny udało się nam kupić. I tutaj są dwa rodzaje szynki. Jedne są z ogórkiem i z rzodkiewką, drugie są po prostu z samą szynką. No bo wiecie, że Anglicy tak warzywka średnio, ale może im dzisiaj jakoś tak przemycę. Zobaczymy, czy dziewczyny będą smakować. Wszystko postaram się Wam opowiedzieć, a może i troszkę nagrać. A tu Wam pokażę obiad, który dzisiaj zrobiłam. Jest to taki przepis, obiad dla taty, oczywiście sobie zgapiłam. A więc jest to podsmażona kapusta kiszona z pieczarkami i cebulą. I na to nałożyłam kawałki kurczaka, które wcześniej marynowałam w koperku, w kuminie, w papryce, sól, pieprz, olej. No, takie wiecie, rzeczy, które po prostu lubicie. I surowe właśnie te kurczaki nałożyłam na tą kapustę już podsmażoną i wszystko zapiekałam około 1,5 godziny. I powiem Wam, że zapach, smak po prostu jest rekord świata. To jest dla nas na obiad, bo podejrzewam, że dziewczyny tego nie tkną. Chociaż jeżeli zostanie i będą chciały spróbować, to oczywiście je poczęstuję. No ale ta kapusta kiszona tutaj naprawdę robi swoją robotę. No a właśnie te puddingi tak wyglądają, tylko czekam na Arka, aż wróci, bo mi sera brakło, musi mi dowieźć sera i po prostu resztę zasypę, ale będę je dopiero wstawiała do piekarnika, jak będą dziewczyny, żeby je podawać na ciepło, bo takie są najlepsze.
No i cóż, po imprezie <laughs> zostały tylko paluszki. Kilka paluszków, słuchajcie, wszystko znikło, nic nie nagrywałam, ponieważ no było tak fajnie, nie chciałam nikomu psuć klimatu, żeby się ktokolwiek stresował kamerą. Ja teraz piję w nowym kubeczku. Ach, nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, w każdym bądź razie herbatkę przed spaniem, a jutro Wam opowiem co nieco, bo już jestem naprawdę zmęczona. Ale impreza była naprawdę fajna, było przyjemnie, fajnie się spotkać ze znajomymi. Pokażę Wam, co dostałam. Dostałam między innymi taki imbryczek na kawę, herbatę Witches <clears throat> Brew. One wiedzą, że jestem wiedźma, więc mi tu będzie bardzo ładnie pasował. Czekajcie, może bym jeszcze zmieniła światło.
O,
Troszkę lepiej, więc mam taki piękny. Dostałam kartkę od mojej Julie, Happy Birthday, bo jak wiadomo, no nie ma name day w Anglii, więc to jest taka personalizowana kartka. Do tego mam jeszcze zdjęcie. I mam jeszcze coś, zaraz Wam pokażę, bo mam na górze. Dostałam taki super room spray Lavenda and Geranium. Po prostu uwielbiam ten zapach. Ja bym mogła się nim sama psikać, no ale on jest do pomieszczeń, do na przykład sofę można spryskać, zasłony i wtedy jest taki piękny zapach w domu. Bardzo fajny zapach. Do tego jeszcze są świece, więc sobie na pewno dokupię świece. Dziewczyny mi nie brały, bo nie były pewne, czy mi się to spodoba, ale tak, podoba mi się ten zapach. Na pewno przy nim zostanę.
No i oczywiście jak imieniny to wódeczka. Właśnie muszę ją schować do lodówki, niech sobie stoi. Przyjdą kolejny raz, to ją wypijemy. To znaczy przy naszym piciu będziemy ją piły przez cały rok. <laughs> Albo i dwa.
No i od mojej Julie dostałam koszulkę z naszym zdjęciem, właśnie z tym, co mam na dole. Muszę ją lekko rozprasować, także super prezent mi zrobiła. Aż szkoda w niej chodzić, żeby się <laughs> nie sprała, ale świetny pomysł na prezent. Także bardzo się cieszę. A tymczasem mamy niedzielę, czekamy aż Arek wróci i uciekamy na spacerek. Przywitaj się, Gucio, ze wszystkimi. Powiedz cześć. Zgrzyta zębami, słuchajcie. Pokłócone są ostatnio. Jeden śpi w domku na dole, drugi śpi u góry. Musimy dokupić większy domek albo drugi, bo się bardzo biją o to miejsce właśnie w domku. Feluś wystawił dupsko i ogonek. O, jest i buzia. Cześć, Feluś! Łucja mu włożyła tam taką kartkę,
I on po prostu kocha tą kartkę, on na niej śpi, on się od niej w ogóle <laughs> nie oddala, więc chyba trzeba mu jakąś gazetę tam wykładać, bo chyba lubi spać na tym, bo go grzeje. Nie wiem, czy to widać, jakie brudne <laughs> okno, ponieważ przyszła wczoraj Kim ze swoim chłopakiem, a on ma takiego dużego psa Bellę. No ale jak wiecie, pies w moim domu nie przejdzie, choćby nie wiem co. I zobaczcie, i tą Bellę zostawiliśmy w ogrodzie. Ona tak tu biedna siedziała i patrzyła przez okno do nas, ale ona się tak strasznie ślini i mi <laughs> ubrudziła całą tą szybę. Więc dzisiaj muszę wyszorować. Ja po prostu sobie nie wyobrażam trzymać takiego psa w domu. Oni dobrze o tym wiedzieli, także spokojnie, ale śmiechu było, jak ten pies tak siedział i takimi oczami stroskanymi, takimi stęsknionymi, tak patrzył do nas tu do środka. Oczywiście dokarmiliśmy go polską wędliną, żeby nie było, no ale o, jeszcze tam miskę od wody muszę przynieść. No i tak, tyle co sobie wzięłam. Prysznic, czekam na Arka i zaraz się zabieramy na spacerek, bo jest super pogoda, jest tak mroźnie, ale jest słoneczko, więc wczoraj siedzieliśmy w sumie cały dzień w domu, szykowaliśmy do imprezy, to dzisiaj po prostu, żeby była równowaga, idziemy się troszkę dopowietrzyć i pooglądać, co tam fajnego w parku słychać, a w tym parku już nie byliśmy chyba ze 3 lata, więc biorę kamerę i też Wam pokażę kawałek tej bardzo uroczej w tym roku i długo ciepłej jesieni. Naprawdę, ja chodzę w trampkach, do tej pory chodziłam, bo w sumie od dzisiaj jest troszkę ochłodzenie, ale ja chodziłam w trampkach prawie do końca listopada, także nie jest źle.
Jesteśmy już na miejscu w Golden Acres Park. Bardzo ładny park. Myśmy tu byli, ale z jakieś 5 lat temu, a to w sumie niedaleko nas teraz jest, po przeprowadzce. Bardzo dużo ludzi, więc na razie mi jest ciężko się nagrywać, ale to jest piękna roślinność, więc jeszcze wam troszkę kwiatuszków na jesień popokazuję. Bardzo to jest pięknie i tu też są takie ogrody uprawne, coś takiego, jak dobrze pamiętam, ale nie wiem, czy to jest teraz czynne. Ale zobaczcie, jak wszystko jeszcze kwitnie. Po prostu przepięknie. Bardzo ładnie zadbany park. A teraz wam coś pokażę. Te drzewa mi się tak podobają. Ślicznie to wygląda. No, a my idziemy do kafejki na herbatę. Tu jest na przykład pokazane, że jeździła tędy miniaturowa kolej.
O, to żeby się rozgrzać.
No niestety nieczynna jest teraz, no ale może ktoś kiedyś znajdzie jakieś pieniążki i...
Przyjemnie, ale powiem wam, że jest fajnie, tak zimno, tak mroźnie, takie bardzo mroźne powietrze. Ale to dobrze robi, szczególnie po wczorajszej <laughs> imprezie, żeby się przewietrzyć. Także idziemy dalej. Pokazuję wam jeszcze trochę pięknej natury przy niedzieli.
A ja dzisiaj mam bardzo hipsterski outfit. Skarpetki w kropki, luźne, przykrótkie spodnie. Do tego rękawusie, czapa. Zupełnie na luzie i wygodnie. Polecam każdemu taki wygodny z parku, bo nie byliśmy zbyt długo, bo jednak naprawdę zimno. Aż mi się nie chciało w ogóle obiektywu otwierać w aparacie. Wpadliśmy do sklepu i sobie kupiłam kilka pierdół takich, wiecie, na tą porę roku, żeby troszkę rozjaśnić. Dwa ptaszki, Gucio i Felek, <laughs> tak jak nasze szczury. To wszystko było w takim sklepie One Below, czyli wszystko jest za funcika albo coś koło funcika. Takie zwykłe na podgrzewacze lampiony można nazwać. One mają taki fajny efekt, nie wiem, czy to widać tak, jakby mróz je zmroził. Tak, wzięłam dwa w sumie takie. No i wiecie, co sobie wzięłam? Bo w zeszłym roku kupiłam sobie gwiazdki na ciasteczka, ale gwiazdki nie miały takich fajnych kształtów, tylko były takie proste, proste krawędzie. A te, ja już widziałam na internecie dziewczyn, one wyglądają o wiele lepiej. Piękniej te ciasteczka wychodzą. Ja będę chyba używała tego mniejszego, bo to drugie jest naprawdę ogromne. No ale zobaczę coś, na pewno do czegoś mi się jeszcze przyda. No i tu wzięłam w funciaku takie zwykłe lampki, bo chcę coś powiesić w przedpokoju, bo tam nie mamy kontaktu i tam nie mogę nic podpiąć, póki co. Więc takie lampki na baterie zwykłe, białe się dobrze sprawdzą, mi się wydaje. I do łazienki też chciałam jedne, bo to jednak zawsze o tej porze roku, żeby nie było tak ciemno w domu. Zawsze będzie przyjemniej. Takie małe pierdoły po drodze.
A ja się z Wami już żegnam w tym vlogu. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. I przypominam o kciuka w górę oraz o subskrypcji, ponieważ już, słuchajcie, jest nas prawie 500. To jest mój rekord. Na tą chwilę jest 478 czy 483 już nawet dzisiaj sprawdzałam osoby, więc jeszcze troszkę i będzie nas już pół tysiąca. Także pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału.